Jesień to czas, kiedy liście lecą z drzew, a my? My lecimy do Centrum Kultury sto pięć, bo przecież odwieczne prawo natury mówi, że im krótszy dzień, tym dłuższa lista wydarzeń kulturalnych. Sylwia Purta, dzień dobry. Sprawdźcie, co na Was czeka. Pierwszego października w sali widowiskowej C K sto pięć odbędzie się wyjątkowy wieczór z okazji Międzynarodowego Dnia Osób Starszych. Będzie można wysłuchać wiązanki pięknych pieśni włoskich i neapolitańskich w wykonaniu włoskiego artysty, wirtuoza śpiewu oraz dyrygenta chóru i opery w Akademii w Weronie, Michele Vulpio. Koncert zagra także orkiestra akordeonowa Akord pod kierunkiem Artura Zajkowskiego. Bezpłatne wejściówki dostępne są w kasach C K sto pięć. Z kolei piątego października w kinie Kryterium w ramach Weekendu Seniora z Kulturą będzie można wybrać się na seans polskiej komedii z Arkadiuszem Jakubikiem i Magdaleną Popławską w rolach głównych, czyli Czarna Owca. Bilety dostępne są w specjalnej cenie. Poza repertuarowymi filmami oraz znanymi i lubianymi cyklami w kinie Kryterium, jak na przykład Szminka Mówi, która odbędzie się szesnastego października, warto zwrócić uwagę na cykl, który we wrześniu po raz pierwszy zagościł na naszym ekranie, czyli Klasyka Kina. Prezentuje najważniejsze dzieła światowej kinematografii, filmy, które ukształtowały język kina i wciąż inspirują. W październiku mamy okazję przypomnieć sobie Cinema Paradiso, dramat w reżyserii Giuseppe Tornatore. dwudziestego trzeciego października rusza jubileuszowa dwudziesta edycja festiwalu Hanza Jazz. Zobaczymy i usłyszymy polskie gwiazdy o międzynarodowej sławie: Tomasza Chyłę, Grażynę Auguścik i Marcina Wasilewskiego. Poza trzema dużymi koncertami w programie między innymi warsztaty wokalne z Krzysztofem Iwaneczko, jam session, pokaz filmu Jazz po polsku dookoła świata, koncert grupy Yes Indeed z Leo Kestenberg Music School w Berlinie, czy w końcu wernisaż wystawy fotografii koncertowej Kasi Stańczyk. W festiwalowy klimat wprowadzą nas wcześniej uczniowie Zespołu Państwowych Szkół Muzycznych w Koszalinie, czyli Łabaki Collection, którzy zagrają jazz w koszalińskich szkołach średnich. A oprócz tego film, który będzie można obejrzeć w ramach D K F-u dwudziestego pierwszego października o dziewczynie, która postanawia zorganizować koncert pianisty jazzowego Keitha Jarretta.
Ogólnopolskie Biennale Rysunku i Malarstwa Klas Młodszych Średnich Szkół Plastycznych odbywa się co dwa lata, począwszy od dziewięćdziesiątego trzeciego roku i uczestniczą w nim uczniowie szkół plastycznych z całej Polski. Celem konkursu jest aktywizacja uczniów i pedagogów średnich szkół plastycznych. Każdorazowo na konkurs wpływa kilkaset prac, a około sto z nich będziemy prezentować na wystawie. Wernisaż wraz z uroczystą galą i wręczeniem nagród odbędzie się szesnastego października w Bałtyckiej Galerii Sztuki. dwudziestego dziewiątego października odbędą się obchody Europejskiego Dnia Walki z Handlem Ludźmi, organizowane przez Wyższą Szkołę Straży Granicznej, Politechnikę Koszalińską i Centrum Kultury sto pięć w Koszalinie. Celem wydarzenia jest popularyzacja wiedzy o zjawisku handlu ludźmi oraz podnoszenie świadomości na temat zjawiska pracy przymusowej. W ramach obchodów między innymi projekcja filmu Blizny oraz wystawa plakatów pod tytułem Zatrudnieni w niewolę. Na koniec jeszcze dwa ogłoszenia. szóstego października mija termin nadsyłania zgłoszeń do udziału w turnieju recytatorskim twórczości religijnej, a z kolei siedemnastego października kończymy nabór zespołów do przeglądu festiwalu Generacja. Także spieszcie się. I to wszystko w tym wydaniu Studia sto pięć. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia za miesiąc.